Mówiłem wam już chyba o tym, że Karen Stenner definiuje ten rozdział w społeczeństwie, mówiąc, że są takie dwie grupy. Jest grupa unikaczy różnorodności. To mniej więcej trzydzieści procent w każdym społeczeństwie jest ludzi, którzy nie lubią chaosu, którzy nie lubią nowości. To są bardzo często mądrzy, inteligentni ludzie. Po prostu tak są skonstruowani. Oni mają nawet problem z demokracją, bo demokracja jest chaosem. Demokracja jest kakofonią argumentów. Co cztery lata są wybory. Ludzie się oskarżają o różnego rodzaju dziwne rzeczy. Dziennikarze pokazują błędy władzy. Właściwie, jeżeli tylko ktoś uwierzy, że polityk jest dobry, to zaraz się przekonuje, że jest zły. Zero stabilności. Ale są także w społeczeństwie ludzie, których nazywamy promotorami różnorodności albo piewcami różnorodności. Ludzi, którzy są na tyle wewnętrznie stabilni pod względem takim otwartości, że nie mają problemu z tym, że pojawiają się nowości. To są ludzie, którzy lubią nowe, którzy lubią się otwierać na nowe doświadczenia i dla tych ludzi różnorodność, czy to różnorodność etniczna, czy to narodowościowa, czy religijna, czy płciowa, czy seksualna, problemem nie jest. Problem polega na tym, że jeżeli chaos się zwiększa do jakiegoś szczególnego poziomu, to rośnie liczba tych, którzy są unikaczami różnorodności. Z tych trzydziestu procent robi się trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, nieraz czterdzieści. To pozwala już przejąć władzę, a jeżeli robi to populistyczny przywódca, to on wtedy może naprawdę wprowadzić jednolitość.